Dzień dobry, nazywam się Tomasz Fijołek, jestem sołtysem Zagórnika. Chciałem powiedzieć o torze rolkarskim, który jest budowany przy boisku L K S-u Zagórnik. Tor jest finansowany przez L G D Wadowiana i po części przez, przez gminę Andrychów. No było to staranie przede wszystkim radnego Pawła Łysonia, były, były fundusze i uznali, że, że w Zagórniku będzie dobre miejsce na, na ten tor. Teraz trwają prace już, już budowlane, zostało zrobione odwodnienie, odwodnienie po części z dwóch stron boiska już jest usypany kamień, na którym będzie położona ta nakładka. Dwie części jeszcze są w trakcie, w trakcie przygotowywania. Będzie uzupełnione oświetlenie, jest, będzie nowe ogrodzenie, bo tam to stare zostało wyburzone. Trybuny też, też, ale to już sobie L K S prawdopodobnie na własny koszt będzie robił. I co tak jeszcze? Boisko, boisko zostało zmniejszone przez ten tor, ale, ale mieści się w, w rozmiarach, które kwalifikują ich do, nasz zespół do rozgrywek ligowych. No i cóż, myślę, że, że to tak na wakacje już powinno się udać ten tor wykonać. I także zapraszamy, jeżeli będzie gotowy, będzie na pewno jakieś otwarcie, coś uczniowie ze szkoły mają przygotować. Także, także serdecznie będziemy zapraszać Państwa jeszcze w późniejszym terminie, jeżeli to będzie ukończone. Dziękuję bardzo.